Zapierdalać. Nie ma opierdalania się w robocie.
Właśnie, kurwa. Właśnie, o kurwa.
Przestań mi bić pracownika, ty hultaju jeden.
<laughs>
Myślisz, że ja sram pieniędzmi?
Tak.
Ty myślisz, że ja sram pieniędzmi, kurwa? Kurwa, jeszcze mi połamał nogi. Nie. Gra jest mało realistyczna, zero przerw na papierosa.
No bez kitu. No po prostu palę za kasą, mam wyjebane.
Jak tak bardzo lubisz tą pracę niestety, ale przez ten miesiąc musisz zapierdalać za darmo, bo sklep ma duże wydatki.
No to spoko, no to jutro przychodzę z Glockiem do pracy.
Zapraszam. Przeterminowany makaron, proszę kupować. 2 lata po terminie. Pyszny jak u babci.
2,50, proszę. <laughs> Jaki kurwa scam to jest ten sklep, pierdolę. Dobra.
Dobra, trzeba zobaczyć, ile nasz cudowny workshop zarobił dzisiaj.
Dawaj, dawaj. <laughs> Minus 300.
Pokaż mi to.